Gdyby nie pani film, to ja bym w życiu nawet nie wiedziała, że ja mogę odzyskać pieniądze. A teraz dzięki temu jest szansa, że spłacę moją obecną hipotekę. Takie słowa usłyszałam właśnie od pani Kasi, która zgłosiła się do mnie po obejrzeniu mojego filmu na temat spłaconych kredytów w euro. Pani Kasia zamknęła swój kredyt kilka lat temu i była pewna, że to już koniec. Dzięki temu, że zobaczyła mój film, napisała do mnie, sprawdziłyśmy jej umowę kredytową. Okazuje się, że pani Kasia nadpłaciła swój kredyt prawie dwieście tysięcy złotych. Po unieważnieniu umowy kredytowej te wszystkie pieniądze wrócą do niej, co pomoże jej spłacić dużą część obecnej hipoteki i obciążenia, które naprawdę jest spore. Można taką sprawę założyć już za czterysta złotych. Macie wtedy pełną obsługę do samego końca, do wypłaty pieniędzy na konto. Jeśli sami mieliście kiedyś kredyt, albo jeśli znacie takie osoby, zgłoście się do mnie, napiszcie w komentarzu albo zgłoście się do mnie na priv. Porozmawiamy, znajdziemy najlepsze dla Was rozwiązanie. Nie czekajcie, aż bank zniszczy dokumenty, bo wtedy będzie już za późno.